Cześć! Dzisiaj zabieram Was do Jaz Maraya, luksusowego hotelu w przepięknym Marsa Alam nad Morzem Czerwonym. Jeśli marzycie o idealnych wakacjach z super plażą, basenami i pysznym jedzeniem, to ten hotel może być strzałem w dziesiątkę. Zostańcie z nami do końca, żeby poznać wszystkie szczegóły tego miejsca i przekonać się, co wyróżnia Jaz Maraya. Na terenie hotelu znajdziecie aż dwa podgrzewane baseny, przestronne pokoje, bogatą ofertę restauracji oraz dostęp do fantastycznego Aqua Coraya Water Park z 13 zjeżdżalniami dla dorosłych i 5 dla dzieci. Jaz Maraya znajduje się zaledwie 5 km od lotniska w Marsa Alam, w malowniczej okolicy Madinat Coraya, co czyni go idealnym wyborem na rodzinne wakacje lub spokojny wypoczynek z dala od zgiełku. Hotel posiada prywatną, piaszczystą plażę, gdzie możecie odpoczywać, podziwiać koralowce oraz korzystać z dostępnych sportów wodnych. Na terenie hotelu goście mają dostęp do różnorodnych atrakcji, takich jak siatkówka plażowa, tenis stołowy, boccia, rzutki czy bilard. Codzienne animacje i wieczorne show gwarantują rozrywkę dla każdego. Najmłodsi goście będą zachwyceni. W hotelu znajduje się brodzik z małą zjeżdżalnią, miniklub, plac zabaw oraz mini-disco. Dla osób szukających relaksu hotel oferuje dostęp do centrum wellness z sauną, hammamem, jacuzzi i masażami, które znajdują się w sąsiednim hotelu Jaz La Maya Resort. Hotel Jaz Maraya zdobywa wysokie oceny wśród gości z oceną 9,7 na wakacje.pl oraz 5 na TripAdvisor. Goście chwalą przede wszystkim czystość, wyjątkową obsługę oraz doskonałą kuchnię. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że spodobała Wam się wycieczka po hotelu Jaz Maraya. Jeśli planujecie wakacje i ten hotel Was zainteresował, koniecznie sprawdźcie link do rezerwacji w opisie. Nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami o najlepszych hotelach na wakacje. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.